I witamy wszystkich widzów kanału Sportowa T V. Przed tym spotkaniem również witamy wszystkich widzów Akadem- kanału Akademia Legii Warszawa. I piłka do góry, jest zamieszanie, gol! Świt Nowy Dwór Mazowiecki obejmuje prowadzenie na stadionie w Książenicach. jeden do zera, mamy cieszynkę. Futbolówkę, centra ze strony Buczkowskiego na głowę i obrona Hładuna. dwanaście spotkań właśnie dla drużyny gości, dla drużyny M K S Nowy Świt. Świt Nowy Dwór Mazowiecki, a Hładun teraz ratuje Legię przed utratą kolejnej bramki. I piłka w tym momencie do Nawodczyńskiego. Nawodczyński utrzymuje się przy piłce, uderzenie będzie i po krótkim, ależ to obronił Hładun. Piłka odbiła się od słupka i później od pleców Hładuna i będzie kolejny rzut rożny dla Nowego Dworu. Do Jędrasika. Jędrasik schodzi. Wrzutka w pole karne i główka, ale jest interwencja Michała Kota. Jędrasik, czy zejdzie sobie na lewo? Nie zejdzie na lewo, będzie uderzenie z dystansu i to jest bramka! Ależ gol! Filip Laskowski wsadził piłkę za plecy, za kołnierz Michała Kota i Legia wyrównuje stan tego meczu. Ależ uderzenie z dystansu Laskowskiego, który w tym meczu dobrze gra. Dominika Hładuna. Koniec pierwszej części tego spotkania. Legia Warszawa, rezerwy kontra Świt Nowy Dwór Mazowiecki. Jak na razie jeden do jednego. Jest gwizdek arbitra, jest bezpośrednie uderzenie, ależ było blisko, minimalnie nad poprzeczką. Pole karne ze strony, jeśli mylę, to jest Basiuk. Basiuk wrzuca. Jest piłka w stronę Brody, Hładun popełnia błąd! Cuch strzela gola, ale Hładun był faulowany. O, Michalik poślizgnął się, tragiczny błąd. Jędrasik przy piłce. Jest kontra. Jędrasik. Jędrasik otrzymuje piłkę, Jędrasik, będzie uderzenie i broni to Kot. Niesamowita interwencja golkipera Świtu. I głowa wygrana przez jednego z zawodników Nowego Dworu. Jeszcze Jędrasik, jeszcze uderzenie z dystansu, lewa noga, ależ było blisko ponownie. Michalik, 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 jest wrzutka na pole karne, głowa i broni to Hładun, groźna sytuacja. Dobre uderzenie Radionowa. Jest Laskowski. Laskowski, może być uderzenie, ale jest wrzutka Czajkowskiego i głowa! Kolejna interwencja, tym razem po stronie Michała Kota, strzał wprost w golkipera. Podanie od Maciejewskiego, jeszcze Maciejewski zagra do prawej strony i podanie dołem i gol, ale to była ręka ze strony Igora Strzałka.
Jest okazja dla Świtu, wrzutka i to jest bramka samobójcza chyba! Co to było? Bramka dla Nowego Dworu Mazowieckiego, Mateusz Broda. Zobaczymy, czy sędzia, czy sędzia da tą bramkę Brodzie, czy jednak to będzie uznane jako bramka samobójcza. I koniec tego spotkania. Świt Nowy Dwór Mazowiecki pokonuje na wyjeździe Legię Warszawa, dając im ich pierwszą porażkę w tym sezonie.